Dzień dobry, Jakubie. Ubrałeś się dzisiaj, widzę, pod kolor e, nowego motoru, ale nie masz niestety jeszcze nowego motoru, tak?
A mogłem sobie posiedzieć na nowych motorach. Takich właśnie wymarzonych naszych.
No i co sobie wymyśliłeś na dzisiaj?
A sobie wymarzyłem, bo no, nim nam ten leasing i to wszystko tam poprzepisują, to trochę dni minie i na ten czas mamy takie coś fajnego. To jest C B sześćset pięćdziesiąt R, troszeczkę innej klasy sprzęcik.
No to taki ścigaczek.
To taki ścigaczek malutki, taki bardzo malutki. Ojejku, oj.
Ale przynajmniej sięgasz.
Tak, a nie, też jest wysoki, wiesz, że tak jak to go ściskam, troszkę mi jajeczko ściska. Aha, że dobra, już wiem, prawdziwe ścigacze mają niżej kierownicę, to jest taka bardziej komfortowa pozycja. Przypomina mi, miałem, co ja miałem? Kawasaki Z sześćset pięćdziesiąt kiedyś. Co, no i chciałem zobaczyć w stosunku do turystyka, czy tutaj jakieś, no, mniej będzie wiało. No bo jak jeździmy na takich turystykach...
Mm, nie wiem.
No nie, dobra, co ja gadam, co ja gadam, przecież na Nakedach teraz śmigamy cały czas z teściem i w ogóle. I, I tam strasznie tak wieje, że pamiętasz, że cały czas mówiłem, że mi zimno w klatę, zimno w klatę, że poniżej trzydziestu stopni to ja nie chcę wychodzić na motor, bo się przeziębię.
No ale dzisiaj masz dwadzieścia sześć stopni, więc będziesz miał ciepło.
Ale mam tutaj, widzisz, trochę takie większe owiewki i tak dalej, no i, i zobaczymy, jak to działa. Ale jaki twardzielek.
Jakiś wyświetlaczek coś tu ma? Jakiś bajery, szmery? Ulala.
O, taki, o, jaki malutki.
Maleńki, nie?
O, a ciekaw jestem, czy on dotarty. No pan mówi, że już mogę mu tam odwijać. Ma dziewięćset siedemdziesiąt jeden kilometrów przebiegu.
Ile to ma koni?
sto, sto dwa.
Mhm.
I to są cztery cylindry, kotku, ja ci go odpalę na chwilę.
Już słyszałam, głośno.
Taki, ale tak kulturalnie chodzi. No, dobra. Kontrolę trakcji ma i wszystko. Ma pan mówił, jak ktoś jakieś tam mapy zmienia? Jak to było dopieprzyć mocy? A to co, co jest? Do mierzenia czasu?
Już nie wymyślaj.
Nie, bo one chyba coś takiego miały. To mam ten, ten... I dobra, zapala się, jedzie i, i wyjechał.
Dobra, ubierasz się i lecimy i zobaczymy.
Tak.
Znaczy ja sam nie jadę, ja jadę D.
A taki z... Aha, chciałem, żebyś usiadła. Zobacz, jaki jest... Tutaj jakbyś na niego usiadła, byś miała zgiętą nogę.
Nie, nie będę z tobą. Dobrze, to kiedy indziej.
Taki wąziutki i czuję, że jest leciutki. Zobacz, jak się go pcha. A czekaj, bo to nauka na Afryce było, że się tak robiło i strzał ze sprzęgło, tak? <laughs> Żeby zawracał w miejscu. Nie no, lekkie to.
Wizualnie ci się podoba? Malutka taka, nie?
Mm.
Czy nie?
Bardzo malutka. Taka, ja myślałem, że wiesz, jak Yamaha M T zero trzy, no troszeczkę większa. O kurde, jak to by był teściu, to bym pochwalił, jak ładnie łańcuch nasmarowany, to by <laughs> no nowy motocykl po prostu.
No, już coś kapie.
<laughs> Yy, z wydechu, bo to zawsze wydeszek ma dziurkę, jak jest zimny, tam z katalizatora czy coś, to sobie, sobie tak kapie.
A. Dobra. No dobra, no to się...
Ubieram się, patrzę, czy ma quick shifterka.
A, a może, mo, może jakieś fajne rozwiązanie znajdziesz sobie na tablicy, zobacz, tak jak tutaj na, na nity przykręcona.
Aha, myślałem, a bo zgubiłem.
Żeby nie uciekł, żeby nie ten, ty zawsze gubisz tę tablicę.
I z jednego i z drugiego żeśmy zgubili, no. Ten ogonek mi się nie podoba, ale to jest pewno homologacyjny, to. I to można sobie później tuningowe wsadzić.
Fajnie to wygląda, śmiesznie takie.
To by się podoba taki ogonek?
No ten taki ten.
A że z wylotami powietrza.
Tak.
Bardzo dobrą ma opony, wiesz, że ten motor na torze można będzie jeździć. A czy pewno nie można, ale tak już ma oponę taką pozwalającą.
No dobra, przebieramy się, lecimy i zobaczymy, jak będzie ci się jechało.
Co szybsze, czy Audi nasze po tuningu?
Yy, jedziemy autostradą, czy jedziemy sobie taką chillującą, chillującą traską?
Wiesz co, mało, mało ma tych owiewek, wolę chillująco. Zobacz to, jakie ładne.
Dobra.
pięćset X, bo jeszcze do wyboru mieliśmy to, to może dwa dni tym pojeździmy, dwa dni tym. A ten fajny.
Dobra.
No zobacz, taka mała Afryka.
Po, poproszę, poproszę kluczyki do wozu. Do wozu?
Honda.
Po co mi to? Ja tym, ja tym nie umiem jeździć.
Dobrze.
Zamiana.
No to moja zabaweczka, przez którą to postanowiłem zrobić prawo jazdy na motorek C B tysiąc R z dwa tysiące trzynastego roku. Jeszcze pamiętam, jaki na to ma przebieg. Ale fajnie się jeździ, no litrowy silnik taki bardzo łagodny, bardzo przyjemny i w ogóle w obchodzeniu się. Ale też są, o, też są fajne jaja. sześćset pięćdziesiąt z salonu Hondy, świeża, nowa. Mimo że małego silnika też się bardzo przyjemnie jeździ, jest taka fajna, elastyczna, bardzo, bardzo grzeczna. Motocykl ekstremalnie stabilny, w ogóle widać tylny wahacz to ma jak jakiś do drag racingu, że jest tak jakby za długi, jakieś pięćdziesiąt centymetrów, przez to może nie można tak jak na Nakedziku takich wężyków robić, ale no tak fajnie stabilnie się prowadzi, można mocno się w zakręcie pochylić, chociaż jak się ostatnio mocno pochyliłem, trochę dupkę mi zarzuciło, bo jest nowy motocykl, jeszcze tutaj tak jakby wosk z opony nie jest starty, <laughs> więc to trzeba uważać. Nie chciałem zrobić takiego slajdzika, no ale no dwa razy w tym samym miejscu trzasnąłem go. Śmigałem, pośmigałem, to może tak powiem, może od największych wad. Największą wadą tego motocykla, jaką znalazłem, to jest ustawienie tych, tych manetek. Ja osobiście wolę, jak klakson jest z tej strony, łatwiej go trafić, a tak muszę jakoś tak rę-, rękę wydłużać, żeby nacisnąć klakson. Dwa, cała ta manetka powinna być tak przekręcona, że jak trzymam sobie ręce, że powiedzmy tutaj mam kierunkowskazy, tutaj mam klakson. Wszystko jest tak jakby za, za nisko przekręcone. I to mnie w tym denerwowało. Dwa, nie podoba mi się wykonanie tego. Czy to jest wszystko dobrze, wszystko w porządku i tak dalej, no jest po prostu estetycznie jest brzydkie. Na przykład na tym widać tak jakby jakieś takie ślady wyokrąglania szlifierką. No ten element mi się, mi się nie podoba. Pozycja jest prawie taka jak na ścigaczu. Na ścigaczu trochę kierownica byłaby niżej, gdzieś, gdzieś tutaj byłby prawdziwy taki rasowy ścigacz. No motor ma kontrolę trakcji. O, jeszcze troszeczkę mi się nie podoba w nim kontrola trakcji. Ją, ja nie wiem, może jestem za głupi troszeczkę, nie wiem, czy ona ma jakieś regulacje, czy nie. Generalnie jak przyciskam długo ten guzik, no to tu się, o, tak jest wyłączona. Z Basią się tam spod świateł próbowałem, no i sobie tak mówię, ach, sobie mocno ładnie ruszę, siedzę tak jak teraz. No ruszyłem, ruszyłem, wiadomo, zrzuciłem je trochę jakby z siodełka, a nagle kontrola trakcji zadziałała i się taki jajami nabiłem na bak, aż, aż mi się słabo zrobiło. W tej pozycji jestem, hamulce są kosy. Właśnie nie, nie wiem, czy są symetryczne klocki, ale tak, no ja, ja to uwielbiam jednym palcem hamować, hamuję jednym palcem i no, no jest kosa. Hamulce są super, zarówno tylny i przedni. Wiadomo, mają A B S. No to jeszcze naklejeczka nawet nie zdjęta. Motocykl, motocykl jest ekstremalnie lekki, on ma strasznie chyba nisko środek ciężkości, bo C B tysiąc waży, nie wiem, podobnie, cała mokra waży taka zalana wachą z dwieście kilogramów i to waży jakoś też około dwieście kilogramów, a to chodzi, że to się bierze jedną ręką, normalnie można sobie tak miotać i to strasznie jakieś takie lekkie, no tutaj jakbym to zrobił, to już bym się wychrzanił. W ogóle nawet jak z podnóżka z taką C B tysiąc podnoszę, no to, no to już czuć. Czuć, że to jest duży, ciężki taki motocykl, a, a waga jest prawie ta sama. A tutaj sobie prosto wchodzę.
Ciach. I już, po prostu nie czuć tej wagi nic, już, już sobie wsiadłem. A i też chciałem powiedzieć, yy, trasę zrobiłem taką siedemdziesiąt kilometrów i takie na tym motorku duże takie wstrząsy na łapach czuję, że tak trochę nadgarstki mnie bolały, tak jakbym w warsztacie siebie siedział i kurde łupał młotem coś cały czas, takie bzz, takie aż jak coś piłem, jadłem, to aż mi się ręce trzęsły, taki Parkinsonik. No także zawieszeniowo jest tak dosyć twardy motorek. Twardy, ale dupa nic, jakieś takie rzeczy nie bolą, tylko te ręce takie o. A i ciężarki są fajne, że jak się w zakręcie ostro chce wchodzić, to fajnie ręka tak się ściska i tak jest idealne, fajne takie przedłużenie kierownicy, że nie są za duży, za mały, nie ma tutaj takiego chamskiego jakiegoś luzu, bo czasami na jakichś gumkach się to trzyma i to lata, to jest takie idealnie fajnie sztywne, że można z tego używać jako przedłużenia fajery. W wyjeździe z salonu od razu po pierwszej jeździe próbnej wziąłem sobie klucz ósemkę i obniżyłem sobie manetki o jakiś centymetr, żeby taka, taka wygodniejsza pozycja była. W ogóle jaka fajna rasowa pozycja jest, to pewno mnie Basia nagra. Że jak takie, a właśnie, im szybciej się jedzie, tym jest na nim wygodniej i tak czułem. Czułem, jak mi normalnie, jak w kasku, jak mi tak powietrze na, <laughs> na czoło wieje i mi głowę do tyłu odchyla i nie może się tak męczyć, tak mieć do tyłu odchylonej, tylko samo mi tak pomaga. Wietrzycho. No na Nakedzik tego nie ma. Motorek taki bardzo agresywny z przodu. Fajnie tak wygląda. Ale jak się na nim siedzi, to się wydaje takie malutkie, jakby jak to jakaś trzysetka była, takie miniaturka motocykla i tak samo w ogóle się wsiada i tak, tak się buja jak, jak jakiś taki malusieńki motorek. To śmieszne, takie długie. A generalnie widać oś motocykla, musiałem go zmierzyć miarką, ale no kurde, strasznie ma to tylne koło do tyłu wysunięte, więc on podejrzewam, że na koło nigdy nie pójdzie, będzie bardzo bezpieczny. Taki z motocyklami do drag racingu mi się kojarzy, że taki niski, taki, taki zwarty, wydłużony ten tylny wahaczyk. O. Kolektory jeszcze nie, nie, nie są złote, jeszcze w deszczu chyba nikt nim nie, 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 nie śmigał. Też ładnie to jest wykonane, dużo ma tych, tych, tych śrubków. To jest taki ala karbon, to jest śmieszne. Jak się jedzie, to tutaj taka dziura jest. Taki, wydaje mi się, taki niezabudowany przez ten motocykl, że tu wszędzie o, <laughs> takie, takie, takie dziury są. Z tyłu ma od razu szpanerskie te lampy, nie są jakieś takie olbrzymie i LEDowe. Laczki, ciekawe są jakie laczki tutaj w serii w nim dali. Ale powiem, że taki mm, kierunek, on jest bardzo zwrotny, ale na przykład jak jakieś takie zygzaki się chce robić, to on chce bardziej stabilnie jechać. Ale przy małej prędkości jak się go pochyli, to on sam mu kierownica tak jakby opada i sam za, zacieśnia skręt, że, że przy małych prędkościach tak ekstremalnie w miejscu po prostu zawraca. Jeszcze a propos wad, chciałem powiedzieć, że ten wydech tutaj jest taki trochę, że nie wiem, jak w klapkach na przykład tam, no teściu jechał, no to nogę tak bierze nad wydechem, o i w takiej pozycji może sobie poparzyć po prostu nogę, że bierze, no tutaj, nie, że kurde, że mimo wszystko lepiej byłoby, że ten tłumik trochę do tyłu był przesunięty, taki do, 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 do jazdy. Ośmignąłem się jeszcze kawałek, to jeszcze jedną taką wadę małą znalazłem, która mi się do końca nie podoba, a później będę chyba same zalety mówił o tym sprzęcie, jak dojadę do Warszawy. I wadę ma taką, że tutaj jest pokazywanie tej temperatury. Oj. Eee, że kurde, no dla mnie połowa to powinna być tutaj, a tu jest jeszcze jedna kreseczka dochodzi, że tak jakby jedna kreseczka jest za duża. I w tej chwili motocykl jest jakby w pełni rozgrzany. No spalanie jest takie. Ile ja tam tych kilometrów już nim najeździłem? sto czterdzieści kilometrów, cztery przecinek trzy litra. Znając Hondę, pewno cztery litry wejdzie, że mniej pali niż pokazuje. To jest bardzo pozytywne zaskoczenie. To jest średnie spalanie całej długości motocykla.
Dobra. To jest mój dystansik, on trochę jeszcze wzrośnie, nim oddam sprzęcik. Ekstremalnie lekko chodzi sprzęgło. Pakicia. <laughs> Moja laseczka. No niesamowicie lekko chodzi. To naj... O Jezu, chciałem najmniejszym palcem, ale to mam te rękawiczki zszyte. <laughs> Nie no, strasznie lekko chodzi. I gaz też chodzi lekko, że w ogóle przez to motorek nie męczy, jak się jedzie na trasie, tak normalnie jak niemalże tempomat, że trochę sobie dodaję gaz na przykład tak i blokuję sobie łapę, na tym sobie zapieram, że dodaję sobie gazu tak i opieram sobie rękawiczką, on już tak idealnie jedzie. I ewentualnie takie ruchy jedna tysięczna dosłownie milimetra robię. Taki można powiedzieć tempomacik. Lusterka takie śmieszne, zabawne. Kurwa, co to od lusterkach dużo pierdolić. Są bardzo wysoko. Normalnie w tych wszystkich sprzęcikach, których jestem przyzwyczajony, są albo niżej, albo są tutaj. To tak, no seryjnie, kurwa, zwykłe. Dobra, lecimy w trasę, pośmigam na trasie i, i coś więcej powiem. To co, autostradką spróbujemy zobaczymy, jak się jedzie, bo chciałem się położyć na baku i zobaczyć, czy wytrzymam, bo na Nakedzie nie byłem w stanie wytrzymać, a zobaczę, czy na tym sprzęciku wytrzymam.
Spróbuj.
Tatko nim jeździ i mówi, że za, jeżeli chodzi o owiewki, mówi, że jest zachwycony, że sto czterdzieści jechał i cisza, spokój. Co? A, no ja za tobą będę jechał, albo przed. O, stresuję się, kurde. Autostradą, motorkiem, sześćset pięćdziesiąt silnik. Mocny on jest, kurde, tak jak się go wkręci, to zapierdala. O, paliwa jest ultra mega turbo full. Zalałem na bogato dziewięćdziesiąt ósemki. Nie wiem, ile wcześniej było przebiegu, bo dostałem motorek nie do pełna zatankowany, teraz zalałem go do pełna. Chcę dojechać do Warszawy i znowu zaleję go do pełna. Zobaczymy, ile on spala. To jest trip jeden, o ten trip B to se skasuje. O. A nie, to jest... O kurwa. To jest total, a cały przebieg motocykla. Aj, o, dobra, to skasuję swój trip. Na moim spalił. Średnią spalanie miałem cztery przecinek trzy litra ze stu czterdziestu czterech kilometrów. Cyk. Dobra, idziemy bulić i zobaczymy, ile spali, jak dojdziemy do Warszawy.
Coobcio, ale tak w dresach jeździć to wstyd.
Wiem, najgorsze jest to, jak kolanem dotkniesz, to będziesz miała dziurę i w dresie, i dziurę w kolanie.
Wstyd! O, no właśnie.
<laughs> No to jest eco driving.
Dobra, lecimy.
Stoimy w korku, to widzisz, cyk.
Odpalaj, bo tam już zaczynają jechać wozy.
Ale no mam teraz średnią spalanie cztery litry i chciałem, żeby to się utrzymało do Warszawy.
Ja mam średnią spalania dwanaście.
No chciałem powiedzieć największą wadę motocykli. Nie działa klimatyzacja. W ogóle stoję teraz i się pocę i nic się nie dzieje.
Powinny być jakieś wentylowane manetki.
No jakieś takie coś tutaj, jakieś wiatraczki, coś tam powinno tak wiać, nie? To, to, to...
To musisz sobie akcesoryjny dołożyć.
Chwila przerwy, bo mi mrowi nogi i, i dłonie. No duże wibracje ma ten motorek. Tak sobie jechałem no prędkością autostradową, no sto czterdzieści i trochę szybciej, no to takie wychodzi średnie spalanie. Zatrzymałem się na loda, ale Basia mnie wyprzedziła, więc muszę ją gonić. Trochę ręce rozluźniam, bo takie, no czuję wibracje. I tutaj widzę motocyklistów wszędzie dookoła. Dobra, walimy dalej.
Możesz gadać, co chcesz gadać.
No myję sobie szybkę po owadzikach. No i kurde co, na liczniku mamy średnią spalania cztery jeden. Wjechaliśmy trochę do miasta. Kurde, ale strasznie głośno jest jak karetki, kurde, jeżdżą, czy jakiś tam policja, to Jezu, tak jest głośno w tym kasku. I w ogóle taka optymalna prędkość zauważyłem, że jest około stu siedemdziesięciu na godzinę, bo tak można się rozluźnić, ręce sobie tak wiszą. Ten wiatr na ten kask tak miło nawiewa i że ta głowa tak się nie męczy. W ogóle zaraz pokażę, jaka optymalna jest pozycja taka na, na, na prędkość taką na trasę, żeby sobie jechać. I, o kurde, ale ciepło jest, kurde, w tych dresach jestem, to dupa mi się zgrzała, musiałem cały czas na stojaka jechać, żeby się tam wietrzyć. No to chciałem powiedzieć, że taką optymalną pozycję znalazłem na, na tym motor, ojej, motorku.
Tam zostały kluczyki w samochodzie, żeby się znowu nie zamknął.
Jaki z tym, się pomyśli. O, tutaj sobie wsadzę. O, jak tak się właśnie yy, yy, na nakedziku to się jedzie taka wyprostowana pozycja, o. A tutaj jak się jedzie na trasę, o kurde, utrzymam to stopkę, trzyma. No to się jedzie o tak fajnie i tutaj o, <laughs> brzuszkiem dotyka się tego baku i, i, i łokciem jeszcze się kolano dogina i jest mega ultra turbo dobrze. I tutaj na środku nogi i ta płytka uchylona.
I wyglądasz wtedy jak e, skorupa żółwia.
I no nie, no i kask. A jeszcze mi się wygodnie jedzie, jak sobie pięść tutaj tak podłożę i tak se jadę. I w ogóle rozluźniony jestem. I tak można sobie podróżować w trasy dalekie. Super by się jeździło w dalekie trasy, tylko kurczę, wibracje silnika są duże. Gdzieś tak od jakichś pięć i pół tysiąca obrotów takie, no, no troszkę to przeszkadza. To jest taka, taka naj, naj, największa wada tego motoru to jest to.
No dobra, rozbieramy się, tak?
A tak to hamulce ma fajne, skrzynia biegów w ogóle ultra mega super chodzi, tak leciusieńko i bardzo łatwo znaleźć luz. Ja mam taki problem, nie wiem, no mam T zero trzy, czy jakimiś tam krosówkami wcześniej jeździłem, to tam znaleźć luz to jest jakaś tam masakra, a czasami ten luz się przydaje, zwłaszcza jakiś kopniak. <laughs> Tutaj kopniaka nie ma, no ale co, dupa nie boli? A ile tam zrobiłem tych kilosów stówka? Fakt, że troszkę na stojaka sobie jeździłem.
Ze sto czterdzieści, bo jeszcze wcześniej jeździłeś dzisiaj.
No, ale wcześniej C B tysiąc jeździłem.
A, okej.
Yy, tam pozycja mi się taka podoba. Yy, trochę byłoby wygodnie, jak byłaby kierownica bardziej prosta. Czy to jak dla mnie? Bo ja lubię na tym motorku sobie jechać tak. I jest fajnie, jak tak się około stu pięćdziesięciu na godzinę jedzie, to można poluźnić się... O, i w takiej pozycji sobie jechać. Jest taki efekt, kurde, jakby się leciało. Jeszcze tak ręce sobie złożyć i w ogóle.
Jak w Titanicu.
No ale obłęd jest, kurczę, no.
Dobra.
Bo wiesz, takie jak widzisz, to widzisz cały piękny obraz, nie widzisz motoru i ci się wydaje, że, że lecisz. Kurde, tak po prostu tylko ich...
To, to weźcie sobie skok ze spadochronem jakiś, czy skok z bungee, jak chcesz polatać.
Nie skakałem, nie lubię. Jest duże przyspieszenie, jak się z, z samolotu wypada.
No to, to coś dla ciebie.
Nie, bo nie mam na tym kontroli, a tutaj masz pełną kontrolę.
No.
I w ogóle jest fajnie, że wiatru tak jakby nie czuć. Jak na nakedach jeździłem, to tak kurczę jedzie się autostradowo i Jezu, to takie wyzwanie było, on cały czas tańczył, skakał, wszystko się tam przesuwało, a tu i, i wiesz, tak idę się przytulić do tego baku i, i rozmarzyć.
No dobrze, to teraz czas na przytulenie ze mną, kończymy odcinek.
A, ty cholerko, no no.
<laughs> Tu cię mam.
Mm. Dzień dobry, witamy, nietypowo y, zaczynam nagranie. Y, no, o tym motorku chciałem trochę powiedzieć i strasznie tak cały czas myślałem, myślałem i kurde, niesamowicie, ale to niesamowicie wypada on, jeżeli chodzi o spalanie. To jest mój motorek, którym jeżdżę na co dzień, M T zero trzy. Wiadomo, mój to bardziej trochę oszczędzam niż, niż motocykl testowy.
Ale co śmieszne wyszło. Tutaj mam spalanie cztery i trzy litra, średnie, tak jak jeżdżę po mieście. Tutaj autostrada, miasto cztery i jeden litra i <laughs> ja nie wiem, no ta technologia strasznie się rozwinęła. Tutaj są cztery cylindry, prawie sto koni. Tutaj są dwa cylindry, jakieś czterdzieści trzy konie, czterdzieści cztery konie. No ten to zapierdziela. Powiem szczerze, jak dla dzieciaka, no to lepiej siedmiu tysięcy obrotów nie przekraczać, bo on tak gdzieś od siedmiu, ośmiu, od siedmiu, no od ośmiu tysięcy takiego fajnego mrowienia dostaje i taki, taki cuk, jakieś tam doładowanie dynamiczne, chuj wie co tam się dzieje i zaczyna mega ultra turbo zapierdalać. Na autostradzie mega ultra wygodny motor, po prostu tak się kładzie na baku i ultra mega stabilny, no po prostu no długość tego wahacza, tego tyłu, no stabilizuje cały ten motocykl, że on po prostu no jak sznurek leci, jak nie wiem, jak jakaś Hayabusa, którą nigdy pewno w życiu nie jeździłem. No to to taka naj, największa jego zaleta, że jest bardzo, bardzo łatwy taki w jeżdżeniu. I pozycja jest śmieszna, jak chce się człowiek ostudzić, to się siedzi normalnie wyprostowanym, no albo za szybkę się chowamy. No co, jeszcze nim chwilę pojeżdżę i jadę go oddać, zamienić na co innego. To wszystkie chyba rzeczy, jakieś takie wady wymawiałem. No ten wydeszek, jak jest w klapkach teście, jak był, to <laughs> tak jakoś nogę przekładał, że tu można się o spaliny poparzyć. Jak była troszkę dłuższa rurka, tak jak jest na przykład tutaj u mnie, w M T zero trzy, no to, to, to już człowiek się spalinkami nie, nie poparzy. Hamulce fajne, hamulce twarde w ogóle, mimo że nie są, kurwa, nie jest ta pompa taka tak chodząca, rotacyjna to się chyba nazywa. Kurwa, czy jak ono jej tam było? No to jest na przykład tam większy trochę, to jest twardszy, no tak wynika z przebiegu, ale to ja mam Sinmeritowe, twarde, te sportowe klocki hamulcowe, ale to są zwykłe. Dobra, wsiadam na tego twardziela i, i ostatnia jazda przed oddaniem. To zaraz chwila prawdy będzie. Zrobiłem nim sto szesnaście kilometrów, pokazał cztery dwa średnią spalania. A, ma wyższy stopień sprężania, to dziewięćdziesiąt osiem mu zaleję. No to lecimy, walimy. O. Jeszcze? Trząsę, nie? Nie, nic nie chce dojść. pięć sześćdziesiąt trzy litra spalił na... No, no to sto trzydzieści kilometrów. O kurwa, jakie to niehigieniczne było. <laughs> Dobra. pięć sześćdziesiąt trzy na... Na sto piętnaście. Kalkulator dłoń. No to już Honda Plaza. Oddaję tą zacną maszynę. Tam jest strasznie cholernie ciekawi. A to taka Afryczka, ale bardziej turystyczna. No to powiedzieć coś muszę o tej maszynie. No na miasto jest genialna. Czuć tą lekkość, taką poręczność tego w korku się stoi, nie wiem, odepchnąć się do tyłu, do przodu, jakoś przestawić lewo, prawo, jakoś takie, takie manewry strasznie lekko wychodzą. No cały czas największa moim zdaniem jego wada to jest ten krótki wydech. Jakbym w krótkich spodenkach był, a nie zwykłych takich dresach, to bym sobie nogę nieraz oparzył, bo jak stoję, to mniej więcej podpieram się tutaj nogą, nogę zabieram i kładę na podnóżek i ciągle czuję, że, że spaliny mi idą na nogę.
Jeżeli chodzi o prowadzenie w zakręcie, to w sumie też petarda. Tak się zdziwiłem, mam taki swój zawsze łuczek w prawo. No nakedzik go biorę około sto dziesięć, to już jest tak grubo, tym pojechałem sto dziesięć, to tak w ogóle jakby zakrętu nie było. I żeby ten motor był skrętny, to ja zauważyłem, że na tych dotychczasowych, co jeździłem, to bardziej ciałem skręcam, czyli tam bardziej nogami go tam pochylam, się wychylam z niego, a ten genialnie reaguje na, na, na przeciwskręt. Dlatego on mi się taki ciężki wydawał, takich zygzaczków nie chciał mi robić na drodze, jakbym chciał, a jego trzeba po prostu tak przeciwskrętem kłaść. Fajna maszyna i moim zdaniem po prostu ma rozpierdalający stosunek, jeżeli chodzi o moc silnika, osiągi silnika do tego, ile pali. On kurwa pali tyle co jakaś trzysetka, dwieście pięćdziesiąt, nie wiem, może czterysta, a jest sześćset pięćdziesiąt. Jak wejdzie w taki cuk od tych ośmiu tysięcy obrotów, to już taka rasowa kurwa się w nim odzywa, taka że się drze japę i chce, żeby jej dawać i dawać i dawać i jebać ją do dwunastu i pół tysiąca i to, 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 i ma normalną odcinkę, nie żadną jakąś elektryczną, tylko z zapłonem napierdala. Yy, Ma, tyl-, ma tylko sto koni, ale o to chodzi, że ma fajne, przyjazne przełożenia, że krótkie są. Bo jak się na przykład litrem jeździ, to ta jedynka jest taka kurwa długa i trzeba to sprzęgło tak ślizgać, a to w zasadzie od razu się puszcza i on kurwa jedzie i około ośmiu na godzinę ma na puszczonej jedynce. Na dwójce jedzie sto czterdzieści dwa, na trójce sto siedemdziesiąt coś, na czwórce już dwie paki robi. No kurwa fajna maszyna i fajna na miasto, ona jest taka yy, albo do zapierdalania, albo do zamulania, bo przy średnich obrotach czuć te wibracje, jak się zapierdala, to, to wibracje nie przeszkadzają. No i sprzęgło kurwa lekko chodzi i skrzynia biegów bardzo łatwo chodzi. Kurwa jakie zachwalenia pierdolone. Ale wady też znalazłem, no, że brzydko pokazuje temperaturę, że te manetki są totalnie spierdolone, niewygodne. O, ten, ten, ten klakson jest w ogóle niewygodny, ani razu z niego nie korzystałem. Z kierunkowskazów musiałem, no to kierunkowskazy są niewygodne i w użyciu i kierownica jest po prostu optycznie mi się nie podoba, jest brzydka. A tak to, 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 to fura petarda, kierownicę pewno można sobie zmienić. To, to jest, nie jest mój motor, ale tam pewno ja już bym tu kurwa śrubokręta widzę. Ja już bym to przestawił. <laughs> No, jeszcze raz dziękuję Honda Plaza za możliwość przejechania się no, bajecznym sprzętem. I te opony kleją jak skurwysyn. Dalej nie zauważyłem, a to są Dunlopy. Myślałem, że to Bridgestony są. Tak chciałem prześwirować trochę przy teście, tak ostrzej ruszyć, to kurwa myślałem, że coś tam zapiszczy opona jak to w samochodzie, a to jeb mi wyjebało przednie koło do góry. A i te lusterka, tak mówiłem o nich, że takie chuj wie jakie są te lusterka, ale w korku one są takie jakby genialne, bo idealnie wyznaczają mi odległość, kurwa, no, że wiem, że się zmieszczę po prostu, takie jak w Mercedesie jest ta gwiazda, to tak te lusterka mi tutaj pokazują, o Coobciu, masz tutaj pięć centymetrów od tego samochodu, pięć centymetrów od tego samochodu, że tak łatwo wpierdalać się, wbijać nim między, między auta. No i ma dojebanie. Na początku, bo ma krótkie biegi i, i przez to, że tak za, i się kręci do dwunastu i pół i przez to tak zapierdala. Na jedynce chyba prawie stówę robi. No nic, jeszcze raz dziękuję i, i przejechałem się tym szarym. <laughs> Już przygotowują N T tysiąc sto. Taka Afryka, tylko bardziej uliczna. Z tego sprzęcika oddam jedną rzecz, tylko chciałem w nim powiedzieć. No fakt, że takie spalanie śmiesznie niskie, małe mi wyszło, ale no bo trochę zamulałem. Yy, ale coś takiego było niesamowitego, że na szóstym biegu o czterysta na godzinę, jak dawałem gazu, to widać, że on takie ma łagodne wałki, ten silnik, że nie było żadnej drgawki, tylko taka, bo czasami jest takie, e, że coś tam krztusi się i tak dalej, on tak płynnie tak o, po prostu zaczął sobie powoli przyspieszyć, bez żadnego zamulenia. No to jest z nim fajne, więc na, na miasto ja sobie jechałem tak jedynka, później dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i na tej szóstce tam no w zasadzie od pięćdziesięciu na godzinę za każdym razem sobie śmigałem. No żegnam się z tą Hondzinką, żegnam się z chłopakami. Tam mamy sprzęt, co już się rozgrzewa w automacie.